Witam Was serdecznie na kanale Tu i Teraz Podcast. Mam na imię Paweł i zapraszam na spotkanie ze świętym Franciszkiem z Asyżu. Dlatego usiądź wygodnie w fotelu, względnie połóż się na kanapie i bądź ze mną tu i teraz. Ubogi, dobroduszny zakonnik, wrażliwy na piękno przyrody, zawsze w otoczeniu zwierząt, twórca szopki bożonarodzeniowej. To pierwsze nasze skojarzenia z postacią świętego Franciszka z Asyżu. Dosyć ckliwie wywołujące pobłażliwy uśmiech na twarzy, a można nawet powiedzieć dziecinny. Gdybyśmy zatrzymali się tylko nad takim opisie Franciszka, szybko moglibyśmy wstawić go w ramkę, postawić na półkę i przypominać sobie o nim tylko wtedy, kiedy trzeba zetrzeć grubą warstwę kurzu. Kim zatem był święty Franciszek? Poznajmy jego życie. Franciszek urodził się w tysiąc sto osiemdziesiątym drugim roku w Asyżu. Tak naprawdę miał na imię Jan, takie imię ma zapisane w akcie chrztu, ale ojciec zaczął wołać do niego niespotykanym wówczas imieniem Francesco. Niektórzy łączą to określenie z Francją, z której pochodziła jego matka Joanna. Ojciec Piotr był handlarzem tkanin podróżującym po całej Europie. Bardzo często zabierał syna na służbowe wyjazdy, aby mógł zobaczyć inne kraje, ale też, co chyba ważniejsze, zapoznać się z jego zawodem. Możliwe, że oczekiwał, że przejmie po nim rodzinne interesy. Franciszek od najmłodszych lat jeździł więc po świecie, zdobywał nowe doświadczenia, poznawał nowe miejsca. Te podróże kształciły go bardziej niż szkoła, bo katolickie szkolnictwo było w tamtym czasie na dość niskim poziomie i Franciszek zdobył jedynie elementarne wykształcenie. Języka francuskiego i prowansalskiego nauczyła go matka. Rodzice Franciszka byli bardzo bogaci i nie szczędzili pieniędzy na potrzeby swojego syna, a on dość chętnie korzystał z ich szczodrobliwości, organizując często uczty i zabawy dla swoich przyjaciół. Uwielbiał przebywać z rówieśnikami i być duszą towarzystwa. Był bardzo otwarty, miał łatwość nawiązywania kontaktów, a poza tym talent muzyczny i literacki. Pięknie śpiewał, układał wiersze.
czym oczywiście wprawiał w zachwyt młode dziewczyny. Jak każdy młody chłopak w tamtym czasie, Franciszek był zafascynowany obyczajami rycerskimi. Przygotowywał się do udziału w krucjacie, której celem było uwolnienie Jerozolimy z rąk muzułmanów, aby zdobyć rycerski pas. Angażował się w sytuację społeczną, polityczną Asyżu, która była dość napięta z powodu konfliktu między arystokratami kontrolującymi władze miejskie, a członkami klas przedsiębiorców i kupców, którzy mieli ambicje współudziału w rządzeniu miastem. Walcząc wraz z wojskami asyskimi przeciwko sąsiedniej Perugii, dostał się do niewoli, skąd został wykupiony najprawdopodobniej przez rodziców. Udział w zbrojnych walkach hartował charakter Franciszka, dodawał mu męstwa i odwagi. Dążenie do zdobycia chwały rycerskiej przerwała mu jednak choroba, która okazała się punktem zwrotnym w jego życiu. Franciszek od najmłodszych lat był wrażliwy na wezwania wiary, udał się nawet na pielgrzymkę do Rzymu, aby pomodlić się w miejscu męczeństwa pierwszych chrześcijan. Odznaczał się również troską wobec żebraków, których wspomagał hojnie jałmużną, i chociaż nędza, cierpienie, śmierć napawały go zawsze ogromnym obrzydzeniem, podczas choroby, na którą zapadł w czasie jednej z rycerskich wypraw, w jego życiu miało miejsce niezwykłe wydarzenie. W kościele świętego Damiana zaraz poza murami Asyżu objawił mu się Chrystus ukrzyżowany, który wezwał go do odbudowy kościoła. Modląc się w tej zniszczonej kaplicy, usłyszał głos Pana mówiący: Franciszku, idź odbuduj mój dom, który, jak widzisz, popada w ruinę. Bóg nie mówił tu o konkretnej kaplicy, ale o problemach, które w tych czasach nękały jego kościół. Uświadomienie sobie tego zajęło Franciszkowi sporo czasu, jednak kiedy wreszcie to pojął, on sam i jego bracia odmienili bieg historii. Franciszek z dnia na dzień porzucił swoje zamożne, młodzieńcze życie, oddał się służbie ubogim i chorym i rozpoczął odbudowanie zniszczonych kościołów. Nagła zmiana nie spodobała się ojcu Franciszka, który groźbą wydziedziczenia próbował zmusić syna do porzucenia nowego stylu życia. Franciszek był jednak pewien, że droga, którą obrał, jest właściwa i na znak ostatecznego zerwania z bogactwem na oczach zebranego tłumu oddał swoje ubranie ojcu.
Nagiego Franciszka okrył swoim płaszczem biskup Gwidon, dając tym samym do zrozumienia, że bierze go pod swoją opiekę. Franciszek rozpoczął pracę wśród ubogich i trędowatych. Zamieszkał najpierw w lasach na Monte Subasio, a później w dolinie niedaleko kaplicy Matki Bożej Anielskiej zwanej Porcjunkulą. Podczas długich modlitw zrozumiał, że jego powołaniem jest czynienie dobra wszędzie tam, gdzie to tylko jest możliwe. Dlatego wrócił do Asyżu i zaczął głosić Ewangelię, nawołując do życia w ubóstwie i oddania się na służbę potrzebującym. Bardzo szybko zaczęli dołączać do niego dawni towarzysze zabaw, zawiązując w ten sposób pierwsze fraternitas, zgromadzenia osób świeckich oddanych życiu wspólnotowemu i wzajemnej miłości. Zostało ono uznane i uprawomocnione w tysiąc dwieście dziesiątym roku przez papieża Innocentego trzeciego. Franciszku, idź i odbuduj mój kościół, mój dom. Ten właśnie głos, dochodzący do niego z krzyża w kościele świętego Damiana, skłonił go do podjęcia konkretnych działań, jednak w bardzo dosłownym znaczeniu. Franciszek zajął się bowiem odbudową kościoła oraz dwóch innych i tu też wygłosił proroctwo, iż będą w nim mieszkać ubogie panie. Dwa lata później dokładnie tak się stało. Powstał żeński odłam, który zapoczątkowała właśnie Klara ze swoją wspólnotą. Kobiety przyjęły formę życia kontemplacyjnego, aby przez swoją modlitwę wspierać działalność braci. Franciszek pielgrzymował po całej Europie i Ziemi Świętej, niosąc pomoc ubogim, zakładając wspólnoty braci i sióstr, ale również prowadząc działalność misyjną wśród muzułmanów. Długie podróże nadwerężyły jego zdrowie. Pobyt w Egipcie zakończył się dla niego prawie całkowitą utratą wzroku. Franciszek od samego początku nawrócenia miał jasno sprecyzowaną drogę. Chciał swoim życiem naśladować Chrystusa. I tak też widział swoje zgromadzenie, pisząc dla niego dość surową regułę. Dla niego życie w ubóstwie oznaczało nie tylko wyzbycie się własności, ale również władzy i wiedzy.
które były postrzegane jako formy wyższości i bogactwa. Dlatego też bardzo oburzał się na swoich braci z Bolonii, którzy zamiast mieszkać w prowizorycznych schronieniach zakładali zwykłe domy i angażowali się w studia uniwersyteckie. Wielu braci dążyło do złagodzenia reguły zakonnej i mieli również za sobą poparcie dostojników kościelnych, między innymi kardynała Ugolina z Ostii, który był zaniepokojony innowacyjnym charakterem nowego zakonu, zupełnie niepodobnego do tradycji monastycznej. Franciszek był zaniepokojony, że jego droga pójścia za Chrystusem jest zagrożona. Przyoblekł się w pokutną tunikę w kształcie krzyża i rozpoczął ewangeliczną drogę życia. Przez krótki czas przebywał jako oblat w klasztorze benedyktynów w Gubbio. Szybko jednak pociągnięły go słowa Chrystusa o rozesłaniu apostołów, dlatego też rozpoznał swoje powołanie do apostolskiego życia w ubóstwie. Prawdopodobnie także w tym czasie przyjął święcenia diakonatu. Franciszkowa miłość do trójjedynego Boga i każdego człowieka, jego wierność i oddanie Kościołowi katolickiemu oraz powszechne braterstwo i miłość do całego stworzenia stały się zaczątkiem duchowości, która wydała wielu świętych i do dnia dzisiejszego jest niezwykle żywa, inspirując do wejścia na drogę Ewangelii tak w życiu zakonnym, tak i świeckim, na przykład trzeci zakon świętego Franciszka. Na kapitule namiotów w tysiąc dwieście dwudziestym pierwszym roku w zesłaniu Ducha Świętego w obecności pięciu tysięcy braci z całą energią bronił swojej idei chrześcijańskiej, różnej od tej głoszonej przez inne zakony. Zdawał sobie jednak sprawę, że Kościół będzie dążył do tego, by reguła zakonu franciszkańskiego była dostosowana do potrzeby chwili, z których pierwszą było umocnienie dyscypliny kościelnej, walka z herezją i konieczność pokierowania nowym zjawiskiem społeczno-kulturowym, jakim były studia uniwersyteckie. Widząc, że jego zasada życia, nagim za Chrystusem, była w niebezpieczeństwie, ale bezgranicznym posłuszeństwie papieżowi Honoriuszowi trzeciemu, napisał z jego pomocą nową regułę dla zakonu, która została zatwierdzona w tysiąc dwieście dwudziestym trzecim roku. Sam jednak wtedy zrezygnował z czynnego przewodzenia zakonem. W tym samym roku podczas jednej ze swoich wędrówek misyjnych święty Franciszek znalazł się w miasteczku Greccio. Przypadały właśnie święta Bożego Narodzenia.
I Franciszek wpadł na pomysł zainscenowania żłóbka. Do stajenki, w której gospodarz miał osiołka i woła, zaniósł niemowlę, gospodarza położył je w żłobie. Braciom odczytał tekst Ewangelii o narodzeniu Pana Jezusa, a wśród łez wygłosił homilię o tej tajemnicy. Na zakończenie odśpiewano hymn kościelny na Boże Narodzenie i w ten właśnie sposób powstały żłóbki, jasełka. Przebywając w klasztorze świętego Damiana w czasie kolejnej długiej choroby napisał pieśń stworzenia, najwybitniejsze dzieło poetyckie w historii języka włoskiego, w którym wychwalał Pana Boga za cuda, jakie stworzył. We wrześniu tysiąc dwieście dwudziestego czwartego roku usunął się na skałę Lawerne w paśmie apenińskim, gdzie odprawił długi post poświęcony Archaniołowi Michałowi, a w dniu podwyższenia Krzyża Świętego otrzymał stygmaty. W kwietniu tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku przeniósł się do Cortony, gdzie napisał testament, a później wrócił do ukochanego Asyżu i zatrzymał się w Porcjunkuli, gdzie zmarł trzeciego października tysiąc dwieście dwudziestego szóstego roku o zachodzie słońca, żegnany śpiewem słowika. Niemal natychmiast został ogłoszony świętym, a jego kanonizacja odbyła się w roku tysiąc dwieście dwudziestym ósmym. Papież Jan Paweł drugi w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku wygłosił, ogłosił świętego Franciszka patronem ekologów zabiegających o środowisko naturalne człowieka. Praca kaznodziejska oraz życie i dokonania świętego Franciszka zostały zapisane w formie opowiadań przez nieznanego autora i opatrzone tytułem Kwiatki świętego Franciszka z Asyżu. Na język polski po raz pierwszy w całości utwór ten został przetłumaczony przez Leopolda Staffa w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. Wiara Franciszka była radosna, a swoim podejściem do świata i życia pokazał, że świętość to postawa miłości i zrozumienia. Święty Franciszek cieszy się wciąż na całym świecie powszechnym szacunkiem i sympatią, nawet wśród ludzi innych wyznań. Tak bardzo pragnął żyć zgodnie z Ewangelią, dlatego głosił miłosierdzie i z pokorą znosił zadawane mu upokorzenia. Naśladując Pana Jezusa, głosił kazania i skupiał wokół siebie dwunastu braci. Pomimo rozgłosu, jaki zaczął mu z czasem towarzyszyć, unikał sławy i pozostawał w niezwykle pokornym człowiekiem. Walczył ze swoimi słabościami, a gdy tylko Bóg objawił mu zagrożenia, jakie rodziły się w sercach jego braci. Święty Franciszek zachowywał się jak dobry pasterz i pomagał braciom, walcząc z ich niedoskonałością. Podobnie czynił ze świeckimi ludźmi, których spotykał na swojej drodze, zwracając się do nich w kazaniach. Święty Franciszek jest idealnym wzorem na dzisiejsze czasy. Pokazuje, że w życiu należy stawiać sobie wysoko poprzeczki, z odwagą podejmować nieszablonowe decyzje i z zaangażowaniem dążyć do wyznaczonego celu każdego dnia, Tu i teraz. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie, za wszystkie polubienia, komentarze i subskrypcje. Jeśli tego nie robisz, zachęcam Cię do tego, bo to pozwala zwiększać zasięgi tego kanału. Ale przede wszystkim dziękuję za Twój czas i modlitwę. Jeśli chcesz wesprzeć finansowo moją działalność i rozwój tego kanału, w opisie pod odcinkiem znajdziesz link do Patronite. Bez względu na to, w jaki sposób mnie wspierasz, dziękuję Ci za to tu i teraz.